Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, siódmego stycznia, pora co nieco zaktualizować, jesteśmy po święta, jesteśmy po nowym roku, więc wracamy do stałej, że tak powiem, rutyny, czyli środy, niedzielę e, będą aktualizacje. E, co dzisiaj w programie? Słuchajcie, przejrzałem wasze komentarze, wybrałem sobie parę altów do analizy, to na pewno przeanalizujemy, e, a także mam takie tak dwa ciekawe jakby komentarze, które warto byłoby, słuchajcie, rozwinąć, e, czyli dzisiaj B T C, S Y N, Rose, O P, S N X, a także altcoiny, które jeszcze są dobre, słuchajcie, pod hossę. Zapraszam serdecznie. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs C A T Pro, mój kurs o analizie technicznej, czterdzieści sześć godzin nagrań, czego Cię będę mógł nauczyć. Całej metodologii, wyznaczanie stref popytowych, podażowych, łamanie się trendów, e, ustawianie S L-ów, e, plus część zarządzania, czyli granie strategiami. Niepotrzebna nam wcale hossa, żeby fajnie sobie tutaj, e, poczyniać na rynku. Można spokojnie grać strategiami, plus zarządzać fajnie kapitałem, reinwestować. Mamy dodatkowo część futures, jeżeli Cię interesuje, tutaj filmiki do obejrzenia, takie zapoznające się, żeby się zapoznać z grupą, e, a także bonusik ode mnie, czyli dostęp do kryptospekulanci, gdzie masz codzienne live'y na żywo o dwudziestej, możesz sobie wejść o dwudziestej, zobaczyć live'a, analizujemy, edukujemy. Jeżeli nie możesz, to jest zapis wideo zawsze zostawiony, jest poranna odprawa, a tak sobie radzą nasi grupowicze po analizie technicznej dzięki tutaj jakby tej całej nauce. Także serdecznie zapraszam, link w opisie. Ok, na początek taka mała, słuchajcie, informacja. Grupa już niebawem osiągnie trzy lata, czyli trzy lata istnienia grupy Kryptospekulanci. Słuchajcie, bardzo mocno stawiamy na edukację, wiedzę. E, tak jak widać, użytkownicy grupowicze sobie świetnie radzą po analizie technicznej, e, gdzieś tam, gdzieś tam i po <laughs> ewentualnych tutaj sygnałach od Wojtka, e, więc, e, świetnie sobie radzą. Natomiast słuchajcie, to już trzy lata i w tym roku, dwudziestym czwartym, będziemy się skupiać na dobrych wyjściach, a także na prowadzeniu, e, dobrych pozycji w strategii H P. Strategia H P jest tutaj naszą taką, że tak powiem, kluczową strategią. Mamy tutaj już, e, dział, słuchajcie, specjalny dział, e, poświęcony jakby tutaj prowadzeniu portfel H P Ryzyko, więc ja tam, e, wrzucam, e, pozycje charytatywne, prowadzę te pozycje, pokazuję na żywym rynku, jak w strategiach, e, rozgrywać pozycje i tak dalej i tak dalej. W każdym, w każdym razie trzy lata prawie grupy i dwudziesty czwarty rok będzie, słuchajcie, pod kątem po prostu prowadzenia, wyjścia z pozycji, e, prowadzenia w strategii pozycji, e, i tak dalej, i tak dalej. Więc tu będziemy się skupiać w dwudziestym czwartym roku na prowadzeniu pozycji w strategiach i jak najlepszego wyjścia z tych pozycji.
E, słuchajcie, dwa szybciutkie komentarze. Czy S A dziewięć dziewięć siedem, czyli według Ciebie, Krzychu, powinniśmy zrobić jedną większą korektę przed tym właściwym bullrunem, e, czyli taki ostatni najlepszy moment na ostatnie zakupy. Słuchajcie, ogólnie zobaczcie, co tu jest na dole napisane, prawda? Nie myśl, przeanalizuj, zrób plan, ciesz się zyskami. Słuchajcie, ja uczę, że tak powiem, moich grupowiczów tego, że na rynku nie staramy się wróżkować, prawda? Czyli wróżby, wszystkie, wszelkiego rodzaju wróżby wykreślamy, ok? Zawsze układamy plan pod zagranie, wykorzystujemy strategie, które, które mamy, czyli głównie strategię H P i w ten sposób nie myślimy, analizujemy, robimy plan i cieszymy się zyskami. Czyli tak naprawdę, słuchajcie, jakikolwiek magik na YouTubie by wam cokolwiek nie powiedział, to i tak na końcu to, co się liczy, to słuchajcie, strefa wejścia, czyli gdzie ja wchodzę w monetę, i strefa wyjścia, czyli wejście i wyjście. Kurczę, nie umiem tutaj pisać, wejście i wyjście, to się liczy. Natomiast to, czy będzie korekta, czy jej nie będzie, my na grupie e, odbieramy korektę, czyli jeżeli jest korekta, to dla nas jest to na przykład okazja do tego, żeby rozłożyć jakąś strategię, rozłożyć plan na rozegranie. Czyli wtedy na live'ach o dwudziestej sobie analizujemy, rozkładamy plan, rozkładamy strategię i ewentualnie gramy. Natomiast to, czy będzie korekta, czy nie będzie, tu nikt na to pytanie nie odpowie. Po to ja robię sobie strefy podażowe, tak, na B T C, po to mam na przykład na Bitcoinie, na wielu innych altcoinach. Mam strefy podażowe, słuchajcie, żeby ewentualne oni, one mi służą do wyjścia na przykład, z, albo do wyczytania informacji, czy mogę być jeszcze w monecie, tak? Czyli jeżeli mam tu strefę popytową w tym miejscu, to ta strefa, która tutaj jeszcze jest w sumie, bo jeszcze jej nie przebiliśmy tak naprawdę, to ona może mi posłużyć albo do wyjścia z monety, albo do odczytania informacji, czy mogę jeszcze w tej monecie być. I tym samym następna strefa do tego samego mi służy, albo do wyjścia z pozycji, albo do odczytania informacji, czy mogę jeszcze tutaj w tej pozycji być. Mówię o średnioterminowych pozycjach, tak? Czyli na przykład takich pozycjach na miesiąc, na trzy miesiące, na sześć miesięcy, czy może nawet na rok, prawda? Takie pozycje, po to są te strefy podażowe, żebym ewentualnie mógł tam, słuchajcie, wyjść z pozycji, czy też ewentualnie odczytać informacje. W związku z tym, czy będzie jeszcze korekta, czy nie będzie, słuchajcie, to jest bajecznie proste, nie interesuje mnie to, prawda? Ponieważ gdyby były spadki na Bitcoinie, to my na grupie, czy też tutaj będę mówić na YouTubie, będziemy mieć plan rozegrania, jeżeli się zaczną spadki.
Jeżeli są dalej wzrosty, to mamy już plan rozegrania na dalsze wzrosty. Dlatego jest to mało ważne. Ja tak, tak jak mówię, słuchajcie, giełda jest bardzo prosta, tylko wy sobie najbardziej komplikujecie sprawę, czyli zastanawiacie się nad tym, co będzie, zamiast pomyśleć nad tym, co ja chcę na tym rynku zrobić. Prawda? To jest kluczowe, słuchajcie. Nie to, co będzie, bo jeżeli masz dobry plan, dobrze przeanalizowaną pozycję, to i tak osiągniesz take profit, czyli zysk, ogólnie rzecz biorąc, prawda? Czyli tutaj odpowiadając na pytanie, może będzie, może nie będzie, to jest nieważne, prawda? Ważne, żebym ja miał dobre strefy popytowe, dobre strefy podażowe i plan, czy w tych strefach chcę wyjść i gdzie chcę ewentualnie na spadkach wejść w pozycję. Jeżeli korekta będzie, no to mam poziomy wejścia. Jeżeli korekty nie będzie, no to mam w, na innych monetach przykładowo poziomy wyjścia, czyli gdzie będę chciał wyjść. E, po to też robię te predykcje, słuchajcie, te plany i T P i T D. E, tutaj teraz od Bogdana. Które altcoiny, jak można się spodziewać, wk-, wkrótce staną się bycze? Chcę poszerzyć swoje portfolio. I tutaj odpowiadając na twoje pytanie, może nie które staną się bycze, ale które ewentualnie w mojej opinii jeszcze są dobre pod jakąś tam akumulację, czy też pod strategię, jeżeli ktoś umie strategiami grać. To jest Shiba, Earn, E N S, Sand, E T C, T W T, Blur, H F T, G A L, L I T, L Q T Y, E L F, B N X, A C H, A C i Syn, którego też sobie zaraz przeanalizujemy, prawda? To są jeszcze dobre monety, słuchajcie, które można byłoby zakumulować, ale to jakby tutaj, tak jak mówię, no trzeba mieć ten plan również, prawda? Tutaj jeszcze bym Bonka dodał. <laughs> No jeszcze Bonka bym dodał, słuchajcie. Co do B T C, szybciutko sobie wlatujemy i zaraz przechodzimy do Syna. Właśnie to jest jedna z tych monet, które jeszcze warto, e, słuchajcie, sobie gdzieś tam ewentualnie się, e, nad nią zastanowić. E, co do B T C, słuchajcie, nie ma podaży. To, co mówię od paru odcinków, e, tak naprawdę, czyli w ogóle nie ma podaży, e, podaży, prawda? Ale ja tutaj wcześniej wy-, wykreśliłem tą strefę podażową, ale słuchajcie, my tej strefy podażowej jeszcze nie przebiliśmy w sumie, prawda? Więc w zasadzie troszkę się pośpieszyłem. E, natomiast to, co tutaj nic nie zmieniam, troszkę się zmieniły te przystanki, które tutaj były, czyli teraz przystanek jest czterdzieści siedem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden. I tak naprawdę, jeżeli tutaj nie ma tej podaży, no to na razie nie można nic tutaj odczytać, bo znowu się zrobił ruch boczny, czyli poruszamy się w ruchu bocznym. No i teraz ważna decyzja, no bo E T F zostanie, czy też nie zostanie zatwierdzony. No i od tego, słuchajcie, będzie zależeć ten ruch, prawda? Czyli <laughs> tutaj, e, nie powiem nic odkrywczego, albo góra, albo dół, z tym, że trzeba być, tak jak mówię, przygotowanym na grę w górę i przygotowanym na grę w dół. Czyli jeżeli ja dostanę spadki na rynku, to ja muszę wiedzieć już z góry, teraz, nie później, jak będą te spadki, tylko teraz muszę wiedzieć, gdzie ja bym się chciał ustawić z pozycją zakupową, prawda? E, czy też ewentualnie jakie pozycje zamknąć. Jeżeli będą wzrosty, to znowu muszę się ja teraz tutaj już ma, mieć plan na to, gdzie mam się ustawić ze sprzedażą dla średnioterminowych pozycji. I to, słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, trzeba mieć. Natomiast to, co będzie, no to tu już wszystko zależy od E T F-a.
Tutaj, że tak powiem, będzie to bazowane po prostu na sentymencie, albo na panice, jeżeli nie zatwierdzą lub opóźnią, albo też zatwierdzą, ale będą sprzedawane fakty, albo na, słuchajcie, optymizmie będzie to bazowane, więc tutaj jakby czekamy na decyzję, ok? Syn, słuchajcie, i to jest taka jedna z monet, którą, którą można by się było jeszcze zainteresować. I zobaczcie, to jest to, o czym mówię, czyli w razie spadków, tak, czyli ja się nie, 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 nie zakładam, że będą te spadki, ale gdyby były, gdyby były, ok, to ja już mam tutaj pierwszą strefę, z której chciałbym kupić tą monetę, prawda? Czyli już się zastanawiam wcześniej, dużo wcześniej, jeżeli taka korekta była, miałaby miejsce, gdzie ja mógłbym to kupić. Czyli w tym, w mojej op-, w mojej opinii dobrym miejscem byłoby to miejsce, czyli dwadzieścia cztery czterdzieści dwa, czyli w razie spadków, słuchajcie, byłoby to okolice trzydzieści osiem czterdzieści trzy procent jeszcze w dół. No w sumie jeszcze nie w dół, bo tu jeszcze nie spadliśmy. Jakieś czterdzieści pięć, czterdzieści jeden, czterdzieści siedem, może nawet lekko nadbije pięćdziesiąt, prawda? Tu byłaby moja, słuchajcie, taka fajn-, fajne miejsce, którym ja bym chciał kupić. Jeżeli by spadało niżej, to jeszcze bym zrobił jedną strefę popytową, czyli ogólnie można byłoby albo uśrednić, albo jak ktoś potrafi grać tymi moimi strategiami, no to można by to rozegrać strategią. Wtedy mamy zupełnie e, fajny komfort. No i słuchajcie, w razie spadków jestem przygotowany na już wiem gdzie kupić, prawda? A w razie wzrostów mm, jestem przygotowany, wiem gdzie ewentualnie wyjść z tej monety. Ale to, to już też jak ktoś posiada w krótkim terminie tą monetę albo gra w strategii, no to ewentualnie e, można sobie te strefy zrobić, prawda? Czyli tutaj, żeby cokolwiek zrobić, musi być przebić e, tego dużego O P S-a, prawda? E, tutaj przebicie strefy, a tym samym O P S wiąże się z atakiem na A T H, e, więc tutaj to przebicie tej strefy czerwonej wiąże się z tym atakiem na ten szczyt. I ja już wiem tutaj informacyjnie po analizie, że to jest pierwsze miejsce, które musimy pokonać, a jeżeli pokonamy to miejsce, to mam duże szanse zagrania, e, słuchajcie, pod wybicie tego szczytu. Prawda? I tyle. I prosta, prosta rzecz. Proste? Proste. Tylko trzeba mieć te plany, prawda? E, dobra, kolejna monetka to jest Rose, słuchajcie, z waszych próśb. No i teraz tak, troszkę to urosło dużo. Złamało trend spadkowy, czyli tu już mamy ten wzrost, złamał trend spadkowy, ten cały, który długi tutaj trwał. I na Rose, słuchajcie, nie powinniśmy tutaj przebić dołka. I teraz tak, słuchajcie, w razie wzrostów jestem przygotowany na tą strefę, ok? I tu jest duży przystanek, duży, to jest mocna strefa tutaj podażowa, czyli trzeba by tu zobaczyć, jakie informacje stąd płyną. Jeżeli tu będzie duża podaż i na przykład zgra się to z Bitcoinem, że Bitcoin też z tej strefy gdzieś tam obok będzie spadać, no to mogę na przykład wyjść z tej monety średnioterminowo. Natomiast jeżeli tu nie będzie podaży, to mam szansę dotrzeć tutaj do tej strefy, ok? Czyli tak jak mówię, to jest tutaj obecnie, słuchajcie, osiemnaście dwadzieścia i mam szansę dotrzeć, jeżeli to przebi-, przebijemy, do trzydziestu siedmiu siedemset sześćdziesięciu ośmiu na tym Rose. W razie spadków nie jestem zainteresowany tą monetą, więc nie mam tutaj w razie spadków strefy żadnej, ale gdybym był zainteresowany, to takie strefy bym tutaj miał, zwłaszcza że mam tu informację z analizy, że ten, że ten dołek może zostać tu już, znaczy prawdopodobieństwo, że zostanie przebite, jest bardzo małe, prawda? Więc tutaj też to jest fajna informacja. O P. O P już sobie kiedyś analizowaliśmy, nawet kilka razy. Mieliśmy i tą strefę popytową, i tą strefę popytową. To jest złota strefa. Ja Wam mówiłem o tych złotych strefach, że warto tam ewentualnie rozłożyć zlecenie. Jak mamy złotą strefę, słuchajcie, warto rozłożyć zleconko, prawda? No i teraz tak, mamy dwunastkę tutaj, czyli mocną strefę podażową i mamy szesnastkę i dwudziestkę, dwadzieścia pięćdziesiąt osiem. Czyli to są trzy strefy podażowe na O P, czyli albo przystanki, albo gdzieś któraś strefa, na której może się zakończyć trend, prawda? Czyli ogólnie rzecz biorąc te miejsca. I tutaj, słuchajcie, jako że O P mam tą monetę, no to tutaj mam po prostu strefy podażowe, z których mogę albo obserwować, albo się cashować. W krótkoterminowych zagraniach, podkreślam. Natomiast gdyby były spadki, to mam już przygotowane, gdzie bym był zainteresowany albo rozegraniem w strategii, albo rozegraniem pod hodl, czyli albo w długi termin wziąć, albo w średni termin rozegrać sobie po prostu tą monetę na sto do dwustu procent, wyjąć, wyjąć, że tak powiem, albo kapitał wyjąć, albo zamknąć całkowicie i powiedzieć dziękuję. No więc tutaj bym w razie spadków dwadzieścia jeden siedemdziesiąt i jeden dwa dziewięć osiem, tutaj również jak w przypadku Rose, mm, mamy przebity trend spadkowy, jest trend wzrostowy w zasadzie cały czas, więc tutaj dołka już tego powinniśmy, słuchajcie, nie przebijać. I to są dwie strefy na O P K u, popytowe, to są dwie strefy podażowe. No i S N X była też prośba. Dość ciekawie wygląda ten S N X. Po pierwsze, mamy tutaj podwójne dno na tym S N X-ie. Po, po, po pierwsze w zasadzie, <laughs> po pierwsze podwójne dno, po drugie złamany, złamany trend, czyli w tym przypadku również dołka nie powinniśmy już wybijać, ale to nie oznacza, że nie możemy się tu cofnąć niżej. I tutaj w tym przypadku, gdybyśmy się na S N X-ie cofnęli niżej, to tu bez analizy technicznej po prostu bym sobie zrobił coś takiego jako strefę popytową. Bez analizy, bo tu już tak mówię, jest O P S przebity, więc jakby ten dołek, małe prawdopodobieństwo jest, że zostanie przebity, więc tutaj po prostu gdzieś tam poniżej w tym miejscu by, byłaby to dobre do akumulacji. Natomiast tu trzeba wziąć pod uwagę, że mamy to podwójne dno, a zasięg z tego podwójnego dna, e, że tak powiem, e, koreluje ze strefą podażową, czyli mamy tutaj podażowa strefa, podażowa strefa plus zasięg podwójnego dna, prawda? Czyli tutaj dla osób siedzących w tym S N X-ie bardzo mocno bym zwrócił uwagę na tą strefę, czyli to jest strefa, słuchajcie, sześć dziewięć dwa siedem i siedem siedem dziewięć osiem. To jest taka strefa. A jeżeli by spadało, no to tutaj jakby dalej w tej akumulacji jesteśmy, podkreślam. Tutaj jest jakby gdzieś tam dobry moment, można by się ewentualnie tutaj, słuchajcie, zastanowić nad zakupem. Tyle w tym odcinku, słuchajcie, napiszcie altcoiny, które e, jakąś predykcję na środę, Zrobi, zrobilibyśmy sobie predykcję na środę. Jeżeli macie pytanka, no to piszcie śmiało, e, zawsze, zawsze gdzieś tam można rozwinąć myśl, temat. Em, mam nadzieję, że już e, w środę spotkamy się po decyzji, czy ten E T F będzie, czy go nie będzie i po jakimś większym ruchu na Bitcoinie, gdzie będziemy mogli wspólnie, że tak powiem, albo ja Wam przekażę, e, to, co, e, gdzieś tam na tym wykresie widać, co wynika z ruchu E T F-owego. <laughs> E T F-owego. Wszystkiego dobrego Wam życzę, zieloności i spotykamy się, słyszymy się w środę, w środę, w środę, w środę. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, hej.